Witam Państwa serdecznie. Dzień jutrzejszy jest dla wrocławskiej edukacji ważny i dlatego się tu dzisiaj spotykamy. Jutro będzie ogłoszenie wyników naboru do szkół średnich, do szkół, na które myślę, że młodzież czeka. To, że to jest jutro, jest decyzją kuratora, bo to kurator zdecydował, kiedy, w jakim mieście jest ogłoszenie tego naboru. Rok jest niełatwy. Wrocławska edukacja musiała zmierzyć się z kolejnym tematem reformy edukacji, która weszła odgórnie. My we Wrocławiu myślę, że nawet jestem przekonana, że daliśmy radę, natomiast chcę podkreślić, że to nie jest łatwe zadanie. Chciałam powiedzieć, że dzieci dostaną, czy na maile zostaną wysłane wyniki już dzisiaj po północy, także dzieci będą, młodzież, rodzice będą wiedzieli o tym, gdzie dziecko się dostało. I chciałam taki przekaz do Państwa, do wszystkich powiedzieć, że we Wrocławiu żadne dziecko nie zostanie bez szkoły. Więc my tutaj, mimo że, tak jak mówię, nie było łatwo, decyzja ministerstwa i reformy edukacji troszeczkę utrudniła, natomiast my zrobiliśmy wszystko, aby młodzież tutaj nie zostało żadne dziecko bez miejsca w szkole średniej.
Przygotowaliśmy do rekrutacji 12 684 miejsca. Natomiast chętnych na te miejsca było 14 151 dzieci po pierwszej symulacji. Natomiast kandydaci z pierwszego priorytetu, czyli ci, którzy wybrali bardzo sprecyzowaną szkołę, to 13 865 osób. Po pierwszej rekrutacji wygląda to w taki sposób, że zakwalifikowanych zostało 12 247 uczniów, 1618 jeszcze się nie zakwalifikowało do szkoły, natomiast ciągle jeszcze we Wrocławiu jest 1904, są jeszcze 1904 wolne miejsca. Czyli operując na dużych liczbach, liczba wolnych miejsc przewyższa liczbę tych, którzy się jeszcze do żadnej szkoły nie dostali. Mówimy cały czas o pierwszych wyborach, czyli o tych wymarzonych miejscach, o tych liceach, które nie tylko z powodu drugiego rocznika, ale zawsze w naszym mieście cieszyły się dużym zainteresowaniem. I ta sytuacja, że nie każde dziecko dostało się, nie każdy młody człowiek dostał się do swojego wymarzonego liceum, nie jest akurat spowodowana tą sytuacją podwójnego rocznika. Tak jest zawsze. Skala w tym roku też nie jest większa. Będziemy proponować inne rozwiązania. Prosimy śledzić wyniki rekrutacji. Jutrzejszy dzień będzie, myślę, decydujący.
Dzieci będą widziały dokładnie, gdzie jest dla nich przygotowane miejsce, będą potwierdzały, donosiły dokumenty i do końca wakacji będzie trwał ten tak zwany drugi nabór, a po zakończeniu tejże rekrutacji już wszystko w rękach dyrektorów szkół. Jeśli chodzi o duże liczby, jeszcze raz powiem, przygotowana została większa liczba miejsc niż liczba chętnych, co nie znaczy, że wszyscy dostaną się do swoich wymarzonych liceów, ale to dobrze, na tym nam zależy, kształtując politykę oświatową w mieście. Między innymi również po to, żeby szkoły branżowe miały chętnych, po to, żeby nie tylko na dobrym poziomie wykształcona została tutaj grupa ze średnim wykształceniem, a również ci, którzy będą później pracować w zawodach robotniczych.